Dobra, mam taki challenge od widza, że muszę spędzić noc tam, gdzie ciemno, ale mieć latarkę. Dobra. Ale to już mniejsza z tym. Już wam pokazuję, jaki to challenge na Instagramie. To jest bardzo, to bardzo mój, to, to jest mój fan wielki. Znaczy to jest, no nie wiem. Dobra, pokazuję wam.
O tu. O tutaj.
Dobra, czekajcie, bo włączę sobie kamerę. Zaraz, czekajcie. Bo jak to ciemno. Dziwne krzyki słyszę. Jeszcze w sumie koło lasu jeszcze dodatkiem. Ciemno jest. Mam jeszcze taką słabą latarkę jeszcze dodatkiem. Ale dobra, idę. To dla was, moi fani. Napiszcie w kom, czy mam do jakiegoś urbexu iść, albo do bunkra jakiegoś, lub nie wiem, napiszcie, ale żeby nie było aż tak bardzo straszne, to mi chodzi. O to mi chodzi w tym. Nie ubrać się. Dobra. A ja włączam kamerkę, żebyście zobaczyli, ale w ogóle nie będę teraz mówił, ok?
Ludzie, coś tam słyszałem. Boję się tam, ale to dla was. Ale pójdę naokoło. Pójdę naokoło. Dobra, tu jest światło. Widzimy się w następnym odcinku.